Witam wszystkich. Dawno nic nie nagrywałem. Wpadłem na pomysł, żeby ponagrywać trochę odnośnie techniki. Jak będą Was interesowały takie filmy, to dajcie znać w komentarzu. Dzisiaj, tak jak w tytule, będzie o wyciskaniu. Rozbiję cały ten bój na takie poszczególne, poszczególne etapy, czyli jak się ułożyć, na przykład jak pracować, tak jak dzisiaj będzie o leg drive'ie, jak układać gryf na ręce, żeby nie flarować tym łokciami i inne takie, powiedzmy, triki, które pomogą Wam zwiększyć Wasze wyciskanie i lepiej ułożyć się do wyciskania. Więc tak, dzisiaj będzie na temat leg drive'a. Co to jest leg drive? Leg drive, leg drive jest to pchanie nogami po to, żebyście wygenerowali w wyciskaniu większą siłę, używając całe ciało, a nie tylko wyciskacie z samych rąk, czyli z, skupiając się tylko na, na ruchu z samego wyciskania, tak? Leg drive jeszcze stabilizuje Wam pozycję, a przy tym, przy tym pomaga Wam zachować sztywność podczas całego, całego boju, czyli podczas całego wyciskania i utrzymuje klatkę w górze. To jest też nieodłączny, nieodłączny element, jeżeli robicie most. Więc tak, dzisiaj będzie o leg drive, więc nie będę pokazywał, o co chodzi z ułożeniem, ale zacznijmy od samego leg drive'a. Jak ja go trenuję i na czym to polega? Leg drive polega na tym, że po ułożeniu mostka, gdzie mamy łopatki, wszystko tu ładnie poukładane, stawiam. Jeżeli wyciskacie, to cały czas wbijacie nogi w podłogę. Po to, zobaczcie, jeżeli ja cały czas trzymam napięcie na nogach, oczywiście dupa dotyka tylko nieznacznie ławki, nie leży sobie, czyli tu stojąc opieramy się na samych nogach. I teraz cały czas wywieram lekki nacisk pchania w stronę głowy, tak? Nie do góry, tylko w stronę, o, tak jakbym chciał się nogami odepchać i wrócić. Czyli cały czas to napięcie musi być. Jak robicie wyciśnięcie, zobaczcie, jeżeli pcham tymi nogami, klatka od razu ustawia się w fajnej pozycji. Jeżeli przestaję pchać, klatka opada, tu zaczynacie rozluźniać pozycję. Więc cały czas napięte, ściągam gryf i teraz jak robię wyciśnięcie, o, jest tu pauza, to idąc do góry, dopinam bardziej nogi jeszcze, co pomaga mi zaangażować jeszcze całe ciało, czyli całe ciało do tego, żeby sztanga poszła do góry. Czyli mam spięte nogi, napinam, schodzę i dopinam.
I dopinam, żeby <clears throat> nogi pomogły wypchać do góry yy, gryf. Teraz tak, jak to trenować? Ja to wrzucam sobie ogólnie w rozgrzewkę. Zanim się rozgrzewam, kładę się tutaj, tak jak na ławce, mostek, zapieram się tu rękami, hop. I teraz tak, spinam nogi, lekko otwieram kolana na zewnątrz, tak żeby zaaktywować pośladki. I teraz tak, utrzymuję to napięcie przez trzy sekundy. trzy i po trzech sekundach staram się jeszcze pchać przez mocniej przez trzy sekundy i trochę luzuję. Znowu napieram, trzy sekundy i znowu staram się jak najmocniej pchać i znowu luz. Powtarzam to tak w pięciu seriach. To będzie Was uczyło tego, że na większą ilość powtórzeń będziecie korzystali z pchania tego nóg, bo powiem Wam, że nie jest to takie proste. Spróbujecie sobie sami trzymać cały czas stałe napięcie, a później je tylko wzmagać, czyli dokładać te napięcie, to już po tych pięciu seriach będzie niezłe odczucie na nogach. Jeszcze co Wam podpowiem. Jeżeli macie w takim mostkowaniu bóle w plecach, to znaczy, że nie spinacie mięśni pośladkowych. Robiąc mostek. Też jest bardzo ważne, żeby pośladki były spięte. Dlaczego? Zobaczcie. Jeżeli mam rozluźniony pośladek, hop, bardziej jestem w stanie się wygiąć, ale też bardziej, jak będę pchał nogami, to będzie mnie tu bardziej składało, czyli będzie mnie łamało z tyłu w plecach. Jeżeli zepnę pośladek, hop, patrzcie, spinam pośladek i automatycznie klatka lekko wraca do góry, zachowując tu spięcie. Jeżeli trzymam pośladek spięty, nie da rady się wygiąć dalej. Jeżeli puszczę go, jestem w stanie pogłębić, ale to się odbije na moim odcinku lędźwiowym. Więc jeżeli ktoś wyciska i ma problem z odcinkiem lędźwiowym, to głównie przez to, że nie ma spiętej dupy, jak robi mostek. O, patrzcie, jak rozluźnię, zobaczcie, co się dzieje. Jestem w stanie oderwać dupę. Jeżeli jestem spięty, dupa jest napięta, pcham, ale w tym kierunku nie idę do góry. Bo jeżeli dupa nie jest spięta, pójdziecie do góry i odcinek lędźwiowy będzie przeciążony. Dobra. Jak macie pytania, piszcie w komentarzu. Za niedługi czas nagram jeszcze jakiś inny trik. Pozdrawiam, cześć.